Hello, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy T B R sierpnia i T B R lipca, z tego co przed chwilą sobie sprawdziłam, poszedł tak, że przeczytałam jedną książkę chyba z T B R. Bo jestem w zastoju, który jest przepaskudny i żadne książki, które miałam gdzieś w okolicy T B R-u, w ogóle jakby nie. I wymyśliłam też inne filmiki, które robiłam, jakby czytałam do tych filmików rzeczy, których nie miałam w T B R-ze, więc it was something, ale teraz mam nadzieję, że w sierpniu będzie lepiej. Mam nadzieję, że wyjdę w końcu z tego zastoju czytelniczego, bo już jest przepaskudny. On właśnie trwa chyba prawie cały miesiąc i naprawdę jest, jest tak źle. Ja już, ja już, ja już nie mogę. Ostatni tydzień. Błagam. Let me out, please. Na sierpień mam wrażenie, że przygotowałam sobie trochę takich książek Hot Sad Girl Summer. W końcu chcę wejść w tą erę mojego życia, kiedy tak się będzie działo, no ale jakby okej. Póki co nie weszłam w to, no a muszę mieć a hot sad girl summer. To się musi wydarzyć, ale okej. Pomijając to, na pewno muszę przeczytać Book Lovers, które zamierzam ze sobą zabrać na wyjazd do Chorwacji. Plany mi się zmieniły, miałam też zabrać tamte dni, tamte noce, jak miałam lecieć na Sycylię, ale nie, nie jadę tam, jedziemy do Chorwacji, bo wymyśliłyśmy coś innego. I tam na pewno zabieram Book Lovers, bo to już będzie mój trzeci raz na wakacjach, kiedy czytam książkę Emily Henry. Dwa lata temu czytałam Beach Read, potem czytałam w zeszłym roku Ludzi, których spotykamy na wakacjach i w tym roku przeczytam Book Lovers i mam nadzieję, że mi się bardzo spodoba. Beach Read był taki sobie. Ludzie, których spotykamy na wakacjach, za to strasznie mi się podobali. Jeden z moich ulubionych romansów, na pewno jeden z najlepszych wakacyjnych romansów, jaki czytałam, więc mam, na pewno liczę, że będzie coś fajnego, liczę, że będzie bardziej w okolicach ludzi, których spotykamy na wakacjach, że Book Lovers będą. No ale zobaczymy. Moja koleżanka już to czytała i mówiła, że na pewno mi się spodoba, bo jest świetny humor, więc na pewno będę czytać po prostu na wyjeździe i tam nie wiem, co jeszcze będę czytać, bo jedziemy prawie na dwa tygodnie, nas nie będzie ogólnie. Jedziemy też w inne miejsca, więc no zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, ile mi się uda poczytać, bo no nie wiem w ogóle, jak <laughs> będzie i co tam się będzie działo. Ale na pewno tą książkę zabieram. Po raz kolejny do mojego T B R-u, bo strasznie chcę to przeczytać, więc po raz kolejny do mojego T B R-u trafia Jaśminowy Tron, bo nie przeczytałam w tym miesiącu i na pewno przez te następne trzy cztery dni nie przeczytam tego, więc don't mind. Ale bardzo, bardzo chcę tą książkę przeczytać, więc już naprawdę w przyszłym miesiącu I have to. Ale widziałam audiobook, więc kusi mnie to, żeby jednak siąść sobie do audiobooka, bo, bo czemu nie? I na pewno chcę przeczytać tą historię. No już mówiłam, to jest W L W, fantastyka, epicka, dostała nagrodę, tą samą co Wojny Makowe, więc Do I need something more? Ja wiem, że to, ja wiem, że to jest epicka fantastyka, która podobno jest świetna, więc ja nie potrzebuję niczego więcej, bo ja kocham epicką fantastykę, w ogóle kocham fantastykę. Ale jakoś cały czas nie miałam tej fantasy era w tym roku, więc no trudno, może przyjdzie bardziej jesienią. Zobaczymy, ale no strasznie, strasznie chcę to przeczytać, bo myślę, że to będzie coś świetnego i myślę, że absolutnie zakocham się w tej pozycji. Też tutaj blurbę napisała Rebecca Kuang i Samantha Shannon, więc jakby moje dwie ulubione autorki fantastyczne. Błagam, niech ktoś mnie przymusi, żebym to w tym miesiącu przeczytała, bo muszę, muszę. Później znowu fantastyka, czyli Wojna, nie mam pojęcia, jak to się czyta, Career? Career?
You make that up?
I guess so. I thought it was a real word.
Nie, nie wiem, błagam. Give me a break. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Tak się nazywa. I to też jest fantastyka W L W, z tego co wiem. Niedawno do mnie przyszła i jestem bardzo, bardzo ciekawa jej. Już właśnie tak myślałam, czy nie przeczytać w tym miesiącu. Ona jest dość krótka, ale może właśnie mnie kusi, bo nigdy na przykład fantastyki na plaży nie czytam. Więc trochę mnie kusi, żeby taką krótszą może mnie wciągnie, może mnie jakoś poruszy, <laughs> więc fajnie może by było właśnie sobie ją zabrać na plażę. No zobaczę, jest dość krótka. Bardzo mnie zainteresowała, jak zobaczyłam opis, więc od razu jakby się zgodziłam, żeby ją zrecenzować, bo no brzmi świetnie, więc ja już w jednym filmiku mówiłam, o czym jest ta książka. Tutaj mamy jedną bohaterkę, której rodzina ginie w wojnie i ona chce ich pomścić, więc jakby idzie na dwór, żeby być tam chyba służącą i chce zabić księżniczkę. I między nimi jest, za, zawiąże się relacja, więc that's a slay. I, mm, I can't even. No mam nadzieję, że to będzie coś świetnego. Nie widziałam zbyt wiele opinii, coś widziałam na TikToku o tej książce, ale tak też nie widziałam zbyt wiele opinii, więc jestem bardzo ciekawa i też strasznie mi się podoba ta okładka. Strasznie ładna jest i tutaj jest tak tłoczona. I like. Przechodząc do Sad Girl Summer, mam najpierw książkę, która jest w moim w ogóle wakacyjnym T B R-ze, czyli Everything I Know About Love, Dolly Alderton, i strasznie chciałam przeczytać tą książkę. Ja w ogóle bardzo lubię Dolly Alderton, obserwuję ją, jest bardzo <laughs> śmieszną, fajną osobą. I od dawna chciałam przeczytać tą książkę, właśnie moja koleżanka też czytała i mówiła, że na pewno mi się spodoba. To na pewno będzie coś wyjątkowego, to jest e, chyba bardziej taki memoir po prostu. I ona tutaj po prostu opowiada takie historie ze swojego życia i wiem, że to się czyta tak, jakby się e, przyszło do swojej koleżanki na jakieś tam ploty i ona opowiada o wszystkich jakichś imprezach i w ogóle jakichś takich rzeczach. Podobno bardzo świetnie się to czyta. Ma w sobie coś takiego fajnego, takiego właśnie, żeby przeczytać in your twenties, a ja kocham takie książki, więc myślę, że mogę się zakochać w tym. I specjalnie chciałam przeczytać po angielsku, bo myślę, że to będzie coś takiego, że chciałabym sobie pozaznaczać, chciałabym właśnie zobaczyć tak, jak to jest w oryginale, więc kupiłam ją sobie po angielsku, albo dostałam ją, już nie pamiętam, ale mam po angielsku i, i bardzo się cieszę i w końcu w tym miesiącu chcę przeczytać, no bo jednak Mój wakacyjny T B R. Powinnam go zakończyć w sierpniu, no bo tak wakacje. No ewentualnie we wrześniu, ale <laughs> na pewno chcę to przeczytać i właśnie się też zastanawiam, czy na wyjazd ze sobą nie wziąć tej książki, bo też czasem lubię zabrać sobie książkę na wyjazd, żeby ona była troszeczkę taka poharatana, mam wrażenie, bo wtedy widać, że jakby czytałam tą książkę i dałam jej a lot of attention, <laughs> że tak powiem. No bardzo, bardzo jestem podekscytowana i myślę, że to może być coś świetnego i już tak się czaję na nią od dawna, dawna, no i w końcu mam nadzieję, że przyjdzie na nią czas. Pozostając w klimacie Sad Girl Summer, Cleopatra and Frankenstein, czyli Kleopatra i Frankenstein, które wyszło teraz w Polsce. Ja mam oryginał w grubej oprawie, już kiedyś zaczęłam ją czytać, lecz bardzo miałam zły moment w życiu, bardzo smutny, więc no nie chciałam czytać takich książek, żeby się nie dobijać. Bez przesady też. Wiem, że ta książka jest dość przykra i opowiada o trudnej, nie do końca zdrowej relacji między bohaterami. No właśnie ja już zaczęłam czytać i styl pisania, i też jakby humor bardzo mi się podoba. To w ogóle właśnie jak są wykreowani ci bohaterowie też bardzo, bardzo mi pasuje, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę dobra ta książka. Pokładam wielkie nadzieje w niej. Mam nadzieję, że to będzie coś świetnego, bo widziałam bardzo dużo pozytywnych opinii o niej, ale też zdarzyło mi się widzieć jakieś negatywne, albo takie nie do końca, nie do końca pozytywne. Jestem bardzo ciekawa, no ale tak jak mówiłam, tutaj mamy relację Cleo i Frank i mamy to, jak się zawiązuje ich relacja i później, z tego co wiem, będzie po prostu... O! Mam jakąś kartkę. I tutaj po prostu będzie ich relacji, która jest właśnie do najzdrowszych nie należy. Ja szczerze liczę, że tu będzie coś pokroju troszeczkę Sally Rooney. Tak mi się wydaje, że to bym, to bym chciała dostać od tej książki. Mam nadzieję, że tak się stanie. The hottest new book. That's how I feel. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co tutaj się wydarzy i myślę, że ją będę czytać sobie tak bardziej powoli, żeby jednak przyłożyć się do tej lektury, a nie tak, żeby przelecieć przez nią. Myślałam sobie ostatnio też, co bym chciała po prostu przeczytać i e, myślałam o zbiorach opowiadań, które są bardzo dziwne i to jest e, mój ulubiony typ opowiadań, czyli bardzo dziwne, obrzydliwe i nie wiem, niezrozumiałe w połowie. I przypomniałam sobie, że mam Cursed Bunny, e, czyli książkę, którą kupiłyśmy w Edynburgu, którą już też od bardzo dawna chciałam. Odkąd przeczytałam Bunny Mony Awad, to chciałam też Cursed Bunny, bo, bo tak, bo byłam in my bunny era. I to, tak jak jest napisane, w dwa tysiące dwudziestym drugim wygrało Bookera, no to jakby bądźmy for real, wiadomo, że to jest dobre. Ale jestem bardzo, bardzo ciekawa. Wiem, że to jest właśnie przedziwne, przejakieś obrzydliwe. Ja, no mówię, uwielbiam takie zbiory opowiadań, aż po prostu miło mi się na sercu robi, jak myślę o takich zbiorach opowiadań, <laughs> chociaż to dziwne, ale tak. I w ogóle uwielbiam to, jak to jest wydane. Ta książka jest...
przepiękna. No ale tak, pomyślałam po prostu o tym, co mam ochotę przeczytać i mam wrażenie, że mam ochotę przeczytać coś takiego, więc możliwe, że po prostu sobie usiądę i będę powoli czytała te opowiadania, ale liczę na coś naprawdę dobrego. Liczę na pięć gwiazdek, to na pewno i liczę, że zaskoczy mnie jednak. Mam wrażenie, że jestem gotowa zawsze na te dziwne i takie obrzydliwe rzeczy, ale jednak mnie jak mnie zaskakują, to już jest w ogóle najlepiej. Więc liczę, że Cursed Bunny mnie powali, to be honest, że to będzie jedna z lepszych książek, jakie przeczytam w tym roku. Więc jeżeli się zawiodę, no to lame. No to lame. Jak się zawiodę, no to, no to będzie słabo, ale mam nadzieję, że się nie zawiodę. Więc liczę naprawdę na coś potężnego też. Liczę na taki, w tych opowiadaniach może jakiś komentarz społeczny, coś takiego, więc czekam. Już w sumie aż teraz bym zaczęła, ale, ale nie, bo jeszcze nie jest nowy miesiąc. I ostatnia książka, którą też już kiedyś zaczęłam i jakoś tak dalej nie przeczytałam, nie wiem czemu, chyba też wpadłam w zastój. Wyspa Zaginionych Drzew, czyli pierwsza książka Elif Shafak, jaką sobie kupiłam. I no widać, że ja już tutaj sobie czytałam, nie wiem ile stron mam przeczytane. czterdzieści. I pamiętam, co tutaj się działo w tych pierwszych czterdziestu stronach, więc jakby nie idę dalej. Mam teraz chyba dwie kolejne książki Elif Shafak, chociaż tej jeszcze nie przeczytałam, ale wiem, że to też jest trochę ma taki wiosenno-wakacyjny vibe, as far as I know. Tak chyba mi Ewa mówiła, że to jest takie trochę wakacyjne. No na pewno chcę się zapoznać z twórczością Elif Shafak, bo ja widzę same zachwyty nad jej książkami i no jakby no muszę, muszę, po prostu muszę, koniec zdania. I wiem, że od tej książki też jest spoko zacząć i chyba też od się nazywa trzydzieści pięć sekund, coś tam, tak mi się wydaje. Ale od tej na pewno jest dobrze zacząć też, więc ja się skuszę na tą i może w końcu usiądę i będę miała ten moment, że wciągnę się w jakąś książkę i naprawdę liczę, że to będzie jedna z tych, które mam. Tutaj mamy historię y, dziewczyny nastoletniej, która mieszka w Londynie, ale ma też korzenie z innych państw i nie do końca jest związana z tą z kulturą tych innych państw. I jej tato hoduje drzewa. Ona tam jakby, nie wiem jak to opisać bez jakichś tam spoilerów czy czegoś takiego, ale będziemy mieli na pewno dużo o narodowości, o kulturze, o jakichś takich rzeczach, więc ja jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to zostało tutaj e, przedstawione i myślę, że to będzie coś świetnego, więc jak najbardziej czekam i jak najbardziej chcę przeczytać. I w sumie mam tyle książek na moim T B R-ze. Nie mam pojęcia, czy przeczytam te książki. Zależy, w jakim będę nastroju, bo już mówiłam wiele razy, jestem mood readerem i czytam po prostu to, na co mam ochotę. Czy będę miała ochotę na te książki? Mam nadzieję, że tak, bo, bo jak nie, to Bo ja już bardzo, bardzo bym chciała wyjść z tego zastoju i po prostu czytać dla przyjemności, a nie troszeczkę, powiedzmy, próbować przebrnąć przez książki, które zaczęłam. I naprawdę mam nadzieję, że, że one mnie z tego wyciągną. Jak nie, to mam nadzieję, że coś innego mnie z tego wyciągnie. Ale ten T B R staram się, żeby nie był dość długi, bo, bo jednak nie wiem, co będę chciała czytać, ale te książki wydają mi się, że będą okej na przyszły miesiąc. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na pewno muszę się, na pewno muszę przeczytać Jaśminowy Tron. To, to muszę. Reszta zobaczymy. Jaśminowy Tron musi, no i Book Lovers na pewno też przeczytam. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało <laughs> ten krótki T B R. Dajcie znać, jakie Wy książki planujecie czytać w sierpniu, może czymś się zainspiruję. Możecie mi też pisać książki, które polecacie na zastój czytelniczy, bo ja już po prostu nie mogę. Jest mi tak źle, ale proszę, proszę polećcie mi coś. Tak, możecie pisać i mam nadzieję, że uda mi się przeczytać trochę tych książek. I widzimy się w kolejnym odcinku.